Hej, dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od pory, w której to oglądasz. Z tej strony MissSims, a na Twoim ekranie świeżutkie i nowe wyzwanie nastolatka w ciąży. Słowem wstępu widzisz właśnie Laurę Thompson, która będzie naszą główną bohaterką tej serii. Jeszcze w chwili obecnej nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, że jest w ciąży, a może sobie zdaje, ale ma nadzieję, że wiecie, że to jest nieprawda, dlatego że Laura pochodzi z bardzo tradycyjnej rodziny, bogatej rodziny, gdzie nastolatka w ciąży to na pewno byłby olbrzymi skandal i strasznie bałaby się powiedzieć o tym swoim rodzicom, których tutaj zresztą teraz możemy podejrzeć, jak sobie rozmawiają w salonie.
Elohim Koggle Espascoon. Legensa Legenza.
Myślę, że też totalnie nieświadomi katastrofy, która może nad ich rodziną zawisnąć.
Hey. Flunsa. Niflim
A jak to się w ogóle wydarzyło, że taka porządna Laura, która nawet oficjalnie nie ma chłopaka, prawdopodobnie jest w ciąży? Otóż Laura ma tajemnicę. Wraz z Feliksem, który mieszka w ich domu i jest taką, wiecie, pomocą domową, jest złotą rączką, ogrodnikiem, zajmuje się gotowaniem, sprzątaniem, po prostu robi wszystko, żeby tutaj naszej mamie, pani Jane, żyło się wygodniej. Już od jakiegoś czasu są parą. Oczywiście wszystko jest to w tajemnicy przed rodzicami, przed całym światem, dlatego że tak jak mówiłam, myślę, że tutaj totalnie by się to nie spodobało wpływowym rodzicom naszej Simki, bo myślę, że oni, wiecie, marzą o takim wysoko postawionym, ustawionym dobrze mężczyźnie dla swojej córki i to na pewno za kilka, kilka lat, bo nasza Laura jako nastolatka lepiej, żeby skupiła się wedle ich na nauce, a nie na jakichś tam romantycznych uniesieniach. Ale Laura, zawsze korzystając z okazji, że rodzice pracują bardzo dużo i rzadko są w domu, tak jak w chwili obecnej to jest normalnie fenomen, że są tutaj w domu, zazwyczaj właśnie przychodzi do naszego Feliksa tutaj za dom i wtedy tutaj właśnie rozkwita między nimi miłość z daleka od czujnych spojrzeń rodziców. Myślę też, że Felix by tutaj od razu przerwał swoją pracę w ogrodzie i oczywiście poświęcił chwilę tutaj Laurze. Oni muszą, wiecie, dość tak dobrze uważać, dlatego że tutaj ten dom Laury rodziców jest strasznie przeszklony, dlatego chowają się w najbardziej ukrytym rogu działki, żeby nikt ich nie widział, nikt im nie przeszkadzał. U, wolałabym, żeby to on tak zrobił. Dobra, za chwilę to naprawimy. Jednak jestem taką tradycjonalistką i wolę, jak to faceci przychylają kobiety, a nie kobiety facetów. Ale dobra. E, wiesz co? Figluj nie, bo właśnie cały problem polega na tym, żeście troszeczkę posunęli się niedawno za daleko i obawiacie się, że mogą być z tego po prostu problemy. I niestety wasz romans wtedy musiałby wyjść na jaw. Felix nie miałby gdzie mieszkać. Laura prawdopodobnie zostałaby wyrzucona z domu i wszystko naprawdę bardzo by się pokomplikowało. E, okaż jej może czułość tutaj, e, nawijaj o dorastaniu.
Myślę, że ona by chciała na pewno porozmawiać o swoich obawach, zwłaszcza że spóźnia już się jej od jakiegoś czasu okres. Ja troszeczkę pozwolę sobie ściszyć, bo nie wiem, czy w ogóle będziemy słychać. Nie wiem, czy to jest coś takiego, nie wiem, podziel się troskami, chyba nie, bo jesteście teraz flirciarscy, ale o, weźmy tak, o narzekaj na rodziców. Narzekaj na rodziców, może proszę tutaj, no plotkuj, nie. Yy, <laughs> co by tutaj tak, żebyście, wiecie, porozmawiali troszeczkę o tych, o zdradź sekret, o to, o tym, co się między wami wydarzyło i że obawiasz się, że mogą być z tego po prostu jakieś tutaj nieprzyjemne konsekwentne w tym, konsekwencje. W tym czasie zobaczmy, no tutaj rodzice e, naszej Laury też ewidentnie coś między nimi nie gra. Widzieliśmy minusy. Podejrzewam, że wiecie, zważywszy na to, że skupili się w życiu głównie na karierze, gdzieś tam te uczucie może uciekło i nie do końca są ze sobą szczęśliwi. Myślę, Laura, że teraz już powinnaś dać mu spokój, bo zaraz oni skończą rozmawiać i może się tutaj po prostu wydarzyć katastrofa, jeżeli znajdą was za tym domem. Laura, słuchaj, ty masz z sobą zabawę, to może tutaj chwilowo sobie usiądź, o, przyjdź do rodziców, usiądź sobie i oglądaj telewizję, postaraj się zapomnieć o tym wszystkim, co nad tobą ciąży. A tutaj może pani Jane poszłaby popracować troszeczkę. Kariera jest najważniejsza. Oj, popełniłam błąd, nie znalazłam jeszcze jej pracy. <laughs> Dobra, udawa- udawajmy, że tego nie widzieliśmy. Dobra, weź sobie może, o, po prostu tutaj niby coś napisz. Ty, facet, wiem, że pracujesz, ale myślę, że teraz jest niedziela, więc może sobie przyrządź swojego ulubionego tutaj drinka. A nasz Felix skończy tutaj pielęgnowanie ogrodu i pójdzie, za, pójdzie rozpalić wszystkie kominki w domu, bo to jest jego praca, właśnie dbanie o to, żeby w tym domu było ciepło, czysto. Laura siedzi tutaj z mamą, stara się, wiecie, nie myśleć o tym wszystkim, co się może wydarzyć. Łapie jeszcze jakieś tam ostatnie chwile szczęścia i nadal nie zdecydowała, co zrobi, jeżeli niestety okaże się, że jest w ciąży. Cały czas myśli o tym, żeby uciec po prostu z domu albo żeby się przyznać rodzicom, ale nie chce robić problemów Felixowi, zwłaszcza że Felix jest e, simem, który nie ma żadnej rodziny i nie miałby totalnie gdzie pójść i wylądowałby po prostu na ulicy. A dopóki, wiecie, Felix ma jakąś pracę u jej rodziców, to nawet jeżeli ona ucieknie z domu, to jako tako sobie po prostu poradzą. Dobra, Felix rozpala właśnie tutaj kominki w domu i myślę, że potem mógłbyś się wziąć za przygotowanie tutaj jakiegoś obiadu, bo już jest czternasta, to byłby dobry czas na obiad. Masz jeszcze słabe umiejętności gotowania, więc nie szalejmy. Niech jest makaron z serem. A ty tutaj, Laura, już się bardzo rozbawiłaś, to jest zawsze stan, którego się obawiam, że się skończy dla naszych simów bardzo źle. Także idź sobie, skorzystaj z toalety. No testu, testu ciążowego jeszcze nie robiłaś, bo jest za wcześnie i to i tak by nic nie dało. Dlatego poczekajmy aż troszeczkę, no miejmy nadzieję, że może jutrzejszy dzień przyniesie już jakieś odpowiedzi.
Napomknę tylko, że jeżeli chodzi o dom, to zbudowałam go o dziwo sama. Ciężko mi w to jest uwierzyć, bo mam duże problemy z budowaniem i zazwyczaj po prostu decyduję się na gotowy dom i tylko je remontuję. E, urządzenie również jest moje, ale nie do końca moje, jeżeli mogę tak powiedzieć, bo, bo to w ogóle nie jest mój styl. Ja wolę, kiedy domy są przytulne, ale jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej, to zapraszam Was na film, w którym po prostu pokazywałam, jak ten dom powstawał. Jak widzimy, Felix właśnie zrobił tutaj jedzenie dla całej rodziny. Usiadł sobie z nimi. Myślę, że tutaj ta kobieta nie jest zbytnio zadowolona z tego, dlatego że wiecie, ona jest taka... Co się wydarzyło? Nie może znieść przebywania w towarzystwie kogoś, do kogo czuje urazę. Myślę, że, myślę, że tutaj chodzi o Edwarda, bo oni się pokłócili, jak widzieliśmy na początku. Zobaczymy, czy coś się tutaj zapisało. Ja trząs... Okej. Dobra. Niestety nie wiem, o co chodzi, ale widzimy, że Edward jest wredny, więc to może być związane po prostu z jego charakterem. Okej, Felix, weź się proszę za sprzątanie. Ach, ona niby... Nie, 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 Jane, ty jesteś taka... No właśnie to jest to, że Simowie często żyją swoim życiem, ale mi bardzo zależy, żebyś ty była raczej taka wredna. Myślę, że tutaj mogłabyś go nawet skrytykować za jedzenie, które zrobiła, które zrobił. O, obrazić, jak ugotował i natychmiast nakazać mu sprzątać. Tobie na pewno się przykro patrzy na to, jak twoja mama traktuje tutaj twojego zakazanego chłopaka. No ale oficjalnie nic nie możesz z tym zrobić. Jane tutaj go jeszcze skarci, tata się zabrał za pomywanie, no nie tak chciałam, żeby było, ale okej. Dobra, wy sobie może po prostu tutaj wypijcie drinki, które przygotował dla was. Yy, muszę się przyzwyczaić do ich imion, wiecie, Edward, Edward, Jane, Felix, Felix ja już pamiętam i Laura. Laura tutaj, póki rodzice są u góry, myślę, żebyś mogła szybko o, ponarzekać tutaj na rodziców, na to, co twoja mama zrobiła. Figluj, no nie, wolałabym, żebyście nie figlowali, zwłaszcza że rodzice są w domu. Wręcz pierścionek zaręczynowy. O nie, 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 dobra, nie rozmawiaj z nim, nie rozmawiaj z nim, bo mama przyszła. Nie rozmawiaj. Felix, wiesz co? Wróć do ogrodu. Zaopiekuj się tutaj ogrodem. Ogród może nie jest jakoś super duży, ale jest co robić. Proszę, zasiej. Może potem tutaj pogłębiaj wiedzę albo o, podlej teren, super. A ty, Laura, w chwili obecnej tutaj połóż się w łóżku swoim i postaraj się zapomnieć o tych wszystkich problemach. Jutro przyjdzie nowy dzień, miejmy nadzieję, że dostaniesz okres i będzie po problemu, po problemie. No niemniej my jednak wiemy, że tak się nie stanie, bo jest to wyzwanie nastolatka w ciąży, więc nastolatka w ciąży musi być. Edward wypił sobie lampeczkę drinka, którą sobie przygotował i myślę, że pójdzie już spać zmęczony dzisiejszym dniem. Jutro do pracy. Co on ma tutaj zapragnienie? Pan na włościach, posiadaj dom wart pięćdziesiąt tysięcy i piętnaście dzieł sztuki. Dobra, to tam jest nie, nie jest tak istotne akurat tutaj. No ona chciała w życiu być tylko bajecznie bogata i jak widzimy, to już osiągnęła, bo są milionerami, także Nie patrzcie na ich mały domek, podejrzewam, że to jest jeden z dziesięciu ich domów w różnych zakątkach simowego świata. Tymczasem tutaj, jak nasi rodzice pomału położą się spać, myślę, że w końcu będziemy mogli tutaj sobie spotkać się z naszym Feliksem na spokojnie, może nawet w jacuzzi. Widzimy, że ma pęcherz słaby, ale miejmy nadzieję, że mama już kończy w łazience, bo nie przemyślałam tego i na czterech simów zrobiłam jedną łazienkę, co jest niestety zdecydowanie za mało. Felix, w tym czasie jednak, co ona tam sobie jeszcze zażywa bąbelkowej kąpieli, zrób już może po prostu śniadanie, żebyś miał jutro spokój, bo jutro idziecie do szkoły. Felix też jest nastolatkiem, chodzi jeszcze do szkoły ym, i po prostu po szkole ogarnia tutaj ten cały dom. Weźmy, zróbmy sobie może na śniadanie rybne taco. Nie wiem, czy bym chciała zaczynać dzień od ryby, ale powiedzmy, że tutaj ta mama jest na diecie i bardzo chętnie sobie rybkę zje. Także jak widzimy, tutaj Felix przygotowuje jedzenie. Ładna kuchnia. No mówię, nie do końca moja, bo ja nie lubię grać w czerni, bieli i w szarościach. Bardziej lubię, jak to są takie właśnie przytulne te pomieszczenia. Ale myślę, że tutaj jako tako chwilę się odnajdziemy, a potem, jak już wiadomo, nasza Laura zniknie z tej rodziny. Położyła się jeszcze spać. Dobra, dośpij sobie spokojnie. Tutaj rodzice widzę, że już pomału kończą. No, skończyłaś już wygrzewanie się w wannie? To idź do swojego męża, połóż się spać, żeby tutaj Felix mógł porozmawiać z naszą Laurą. Oczywiście z jacuzzi jest problem, coś tu źle umieściłam i nie mogą wejść. Chwileńka. Pierwszy raz w ogóle robiłam coś takiego, że opuszczałam jakby to jacuzzi i widzę, że to już po prostu nie zagrało egzaminu, bo simowie nie mogą się tutaj dostać. Także słabo. Dobra, wyłożę je tutaj na zewnątrz i okej, ostatecznie po prostu umieściłam w rogu działki jeszcze jedno jacuzzi i tyle. Jak widzimy, nasi simowie weszli w ubraniach codziennych do tego jacuzzi. Podejrzewam, że jest to wina tego, że jest po prostu zimno. Okej, ja bym chciała, żebyś o, może zrobił jej tutaj masaż, może ją połaskotał. Bądźcie przez chwilę jeszcze tacy beztroscy, zwłaszcza że wasze życie prawdopodobnie nieuchronnie za chwilę się zmieni. Także korzystajcie tutaj z tego, co macie w chwili obecnej. Och, jak słodko. Ja się tylko upewnię, że rodzice nawet gdyby wstali, nie widzieliby was przez okno, ale na wasze szczęście z tej strony domu u góry nie ma po prostu okien. Także wycieszcie się po prostu sobą, oni was nie zobaczą. E, grucha jak gołąbek. Ups, jak widzimy, nasi simowie dali się znowu ponieść chwili, nie zważając na konsekwencje, ale właściwie z drugiej strony, jeżeli okazuje się, że Laura już jest w ciąży, a prawdopodobnie tak jest, no to teraz to figlowanie niczego nie zmieni. Niemniej jestem zszokowana, co tutaj się właśnie wyprawia. Jak widzimy, jakieś lecą serduszka. Wow, okej. Dobra. Wyłowiliście się, to jest dla mnie najważniejsze, bo się obawiałam, że może się jeszcze utopicie. Tutaj widzimy, że nam się pokazało figle w wannie z hydromasażem. Czy może być coś bardziej uroczego niż romantyczne chwile między nastolatkami w wannie z hydromasażem? Słodki dotyk jednego z sima. No fajnie, cieszę się bardzo, że macie miły dzień. Na szczęście rodzice, upewnijmy się, że dalej śpią, niczego się tutaj nie spodziewają. Dobra, wasz miły wieczór musi dobiec końca, bo jest już dość późno. Jutro idziecie do szkoły. Ty upewnij się, że tutaj wszystkie rośliny... A czemu nie idzie zasadzić tego winogrona? Pewnie źle mam tu umieszczone to, co?
Okej. No dobra, wybaczam ci. Jedzenie przygotowałeś, ale go nie schowałeś do lodówki. Może być przez to jutro stare. Idź umyj wannę, bo tutaj widzę, że jest y, pobrudzona. A nasza Laura po cichutku, żeby nie zbudzić rodziców, wśliźnie się tutaj do łóżka, że niby wiecie od razu, tak jak oni również poszła spać. No cieszysz się, że jest czysto, docenisz pracę swojego faceta. Połóż się, tak jak mówiłam, żeby przypadkiem żaden z rodziców się nie przebudził i tutaj zgaśmy wtedy wszystkie światła w tym pomieszczeniu. Zapalmy tylko tutaj tą lampkę nocną rodziców. Włącz to światło. Ale mieliśmy czuja. Ale mieliśmy czuja. Edward właśnie wstał. Ale byłyby dymy. Dobra, Edward, ja myślę, że ty jesteś takim facetem, co obudzony w środku nocy, pierwsze co, to pomyślał o tym, żeby wypić sobie drinka. Nie oceniamy cię, myślę, że to jest kwestia pracy, którą podjąłeś, może jest zbyt stresująca, możliwe, że sobie w życiu po prostu nie radzisz, ale często w ten kieliszek zaglądasz i teraz jak wszyscy śpią, to sobie na spokojnie też postanowiłeś właśnie wypić. Z tego co widzę, Felix nie rozpalił tego kominka, myślę, że byłbyś z tego powodu zły. Aha, tam jest jakiś błąd. No okej, dobra, weźmy, włączmy automatyczne przełączanie, wszystkie światła. Felix, no ty na razie bardzo mi przykro, ale ty idź tutaj, zdrzemnij się na kanapie, dlatego że ja nie przemyślałam tego, że tutaj Laura do momentu, co ta ciąża będzie widoczna, będzie koczowała w tym mieszkaniu jeszcze i nie przygotowałam osobnego pokoju, bo to docelowo będzie łóżkiem właśnie Feliksa. Okej, Edward już nie wrócił do łóżka, do swojej żony Jane, tylko sobie usiadł tutaj w salonie z książką. No gdzie jest ta książka? O, jest książka. Możliwe po prostu, że świadczy to o jakichś problemach w małżeństwie, może ich miłość faktycznie się wypaliła, mają jakieś problemy i troszeczkę się unikają. Nasza Jane, pokaż, śpisz, śpisz, ciąży jeszcze nie ma, widać, nigdzie się nie pokazała. Jeszcze nie podjęliśmy decyzji, co się stanie, jak się okaże, że w tej ciąży jesteś, czy od razu uciekniesz, czy najpierw spróbujesz porozmawiać z rodzicami, może dadzą ci szansę, pozwolą ci zostać, może wszystko ułoży się dobrze, ale niestety, znając charakter swojej mamy i swojego ojca, wiesz, że raczej czeka cię tutaj po prostu jakaś tułaczka. Laura właśnie wstała, niestety zdała sobie sprawę z tego, że jest w ciąży, zrobiła test ciążowy, który wyszedł jej pozytywnie, więc yy, no jest bardzo, bardzo smutna. Myślę, że tutaj pójdzie się wypłakać troszeczkę, bo to, no niby się spodziewała, ale wiecie, do końca zawsze ta nadzieja była. Usłyszała to jej mama, która tutaj obok jest, także od razu tutaj do niej przyjdzie i zobaczymy, co się będzie działo. Sama jestem troszeczkę przerażona. Jest coś takiego jak pociesz? Nie, nie ma. Dobra, to poczekaj, aż Laura przestanie płakać. Laura przestała. Choć mimo, że nie ma tej ciąży jeszcze widać, zbierz się na odwagę, miej to z głowy i spróbuj tutaj mamie powiedzieć. Będzie? Będzie. Podziel się wielkimi wieściami. Zobaczymy, jak Jane zareaguje. Najgorsze jest to, że my tak naprawdę nie mamy na to żadnego wpływu. Ucieszyła się. Hm.
Totalnie nie pasuje to tutaj do naszego scenariusza. Dlatego po prostu zrobimy to po swojemu, bo niestety w Simsach nie ma czegoś takiego, że dają nam, wiecie, możliwość wyboru reakcji Simów na różne wiadomości. Dlatego po prostu zrobimy to tak, że ona ją skrzyczy, potem może, proszę bardzo, podłe, pokłóci się z nią o zasady domowe, o zasady, wiecie, takie społeczne bardziej, jak to się stało w ogóle. Myślę, że jest w ogromnym szoku, kto jest ojcem tego dziecka, zważywszy na to, że nawet nie wiedziała, że Laura ma chłopaka. Co by tutaj jeszcze? Obraź ją. Nie, nie przepraszaj. Myślę, że byłabyś bardzo dla niej, z... byłabyś bardzo, bardzo wkurzona. E, hmm, hmm, hmm. Tutaj nic z tego nam nie pasuje. Wróćmy do ten. Obraź, drwi, kłóć się, coś nowego. Nie, więcej opcji. Wychowawcze nie, też nie ma daj szlaban, bo ona nie ma takich umiejętności wychowawczych niestety. Spław ją. No w każdym bądź razie te dziewczyny porządnie się pokłóciły i wydaje mi się, że ta matka powiedziałaby tutaj do naszej Laury, że niestety, skoro zataiła przed nimi tego chłopaka, skoro naraziła całą rodzinę na wstyd, to ma się po prostu z tego domu wynosić. Laura trochę się tego spodziewała, także nie jest w żaden sposób tutaj w ogóle zaskoczona. Także od razu nie wiem, czy poszłaby powiedzieć Feliksowi, że została wyrzucona z domu, bo wiecie, trzeba pamiętać o tym, że ona cały czas myśli o tym Feliksie, żeby mu nie narobić dodatkowych problemów, więc ona po prostu może tutaj ucieknie z tego domu. Tata się na pewno zaciekawi, bo jak widzimy jest w salonie, co się stało, dlaczego ona tak szybko biegnie, ale nie zdąży nawet o nic jej spytać, bo Laura tutaj da z siebie wszystko, żeby nikt już jej więcej nie zaczepiał. Wściekła właśnie opuszcza dom rodzinny, miejsce, gdzie była bezpieczna i udaje się w totalnie obcy dla siebie świat. Okej, tak więc nasze wyzwanie się rozpoczyna. Laura właśnie opuszcza rodzinny dom, pokłóciła się z mamą, z ojcem, nawet nie zdążyła porozmawiać. Niemniej jego zdanie na pewno byłoby zbliżone do zdania matki i też kazałby jej z tego domu zjeżdżać. I wiecie, wydaje mi się, że to jest taki moment, w którym Laura na pewno jest przerażona, bo ona zupełnie nie zna świata poza bezpiecznymi murami domu rodzinnego, nie zna świata, jak to jest, kiedy nie ma się pieniędzy na zwykłą, głupią bułkę, a co dopiero, wiecie, na jakieś takie e, zapewnienie bytu swojemu maleństwu, które jednak gdzieś tam się w jej brzuchu rozwija, bo Laura pochodziła z bardzo bogatej rodziny, gdzie nigdy na nic niczego nie brakowało, a tutaj nagle okazuje się, że czeka ją naprawdę brutalny świat. Dobra, Laura, jakoś sobie damy radę. Fajnie by było, gdybyśmy się po prostu już od tej rodziny oddzielili, zrezygnowali z majątku i zaczęli totalnie z pustą kartą. Także tak właśnie zrobimy. Wybierzesz opcję oddzielenia się od tej rodziny. Felix zostaje tam, nadal jest bezpieczny i ty się bardzo z tego cieszysz, bo cały czas myślisz o jego dobrze i o tym, że jeżeli on będzie miał w miarę stabilne życie, to może jako tako wam pomoże. Tak więc, moi mili, rozpoczynamy właśnie oficjalnie wyzwanie Nastolatka w ciąży na wygnaniu. Na dzień dobry dam jej tutaj dziesięć tysięcy, które potem jej odbiorę, ale chcę jej kupić po prostu pustą działkę, na której ona będzie toczyła swoje życie. No i jak wiadomo, jakieś tam pieniądze na tą działkę trzeba mieć. W momencie, co się wprowadzimy, ja to wszystko wyzeruję. Zważywszy na to, że Laura wyszła pieszo z domu, na pewno zostaniemy w mieście jej rodzinnym, dlatego że sama by po prostu za daleko nie zaszła. I wydaje mi się, że tutaj może kupimy Ci tą małą działeczkę. Tutaj się rozbijesz swój obóz i będziesz starała jako tako się urządzić, zwłaszcza przed przyjściem na świat Twojego dziecka. Bo właśnie o tym należy pamiętać, że musimy zadbać nie tylko o Simkę, ale i o dziecko, które się pojawi. Ja oczywiście od razu tutaj zwiększam Ci poziom trudności życia, zeruję Ci pieniądze. Pieniądze będziesz musiała zarobić sobie sama. Stoisz przerażona, patrzysz tutaj, że o, jakaś działeczka pusta, może tutaj udałoby Ci się na chwilę zakoczować. Jesteś wściekła po <laughs> rozmowie ze swoją matką, no ale czego się, Laura, spodziewałaś? Tak właściwie reakcja jest dość zrozumiała. Zawiodłaś swoich rodziców, oni zawiedli Ciebie, bo mimo wszystko rodzice powinni wspierać swoje dziecko, niezależnie od tego, jak w życiu się potoczy. No ale cóż, jest jak jest. Myślę też, że to byłby koniec tego odcinka, że to był, wiecie, taki wstęp do naszego wyzwania i do tego, co teraz z Laurą będzie się działo. Laura ma też swoje marzenia, ciekawe, czy uda jej się jej spełnić, chciała iść na studia, chciała się realizować. Na pewno nie tak wyobrażała sobie swoje życie, ale często tak właśnie w życiu jest, że pisze dla nas swoje własne scenariusze. W tym przypadku ja napisałam scenariusz dla Laury i niestety będzie musiała sobie w tym świecie poradzić. Okej, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was na kolejne odcinki z Laurą, które na pewno będą pojawiały się teraz cyklicznie, bo te wyzwanie będzie rozgrywane przeze mnie dość długo. Ja tu gadu gadu, a nam Laura uciekła do szkoły, a niestety będzie zmuszona ją porzucić, także dzisiaj była pewnie ostatni dzień i pewnie przeżywa, że już więcej nie zobaczy swoich przyjaciółek, ale to wszystko będzie już w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia, hej!